Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Revloux, zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka, tym razem z Heroes of the Storm. Yy, dzisiaj będzie taki przegląd informa- najświeższych informacji, w cudzysłowie najświeższych, ponieważ ostatnia najświeższa informacja została dodana osiemnaście dni temu yy, w świecie Hotsa, w uniwersum Hotsa. Yy, tak. O aktualizacji już yy, gadać myślę, że nie będziemy. Ani o tej, ani o tej. Opóźnienie sezonu Ligi tak samo nie. Zacznijmy sobie od y, nowego wydarzenia Mechastorm dwa i trzeciego sezonu, ponieważ aktualizacja Hotsa była dwadzieścia dni temu, ym, ale została już wprowadzona, także wszystkie, wszystkie zmiany wydaje mi się, że, y, że już dawno zostały przez Was obczajone, przynajmniej mam taką nadzieję. Okej, mm, zaczynamy sobie od y, wydarzenia Mechastorm dwa. Zostało ono wprowadzone właśnie wraz z tym chyba patchem, z tego co mi się wydaje. Mamy oczywiście ciekawe, yy, ciekawe tutaj opisy Blizzarda, ale przede wszystkim yy, o co chodzi? Chodzi o to, że wydarzenie Mechastorm dwa yy, przynosi nowy zestaw. Yy, przynosi dwa nowe zestawy do Hotsa. Pierwszy to jest zestaw Mechastorm dwa, yy, Mech Yrel, Mech Valla i Mech yy, i Maltaes z Xenotechu, i z, drugi zestaw jest, to są skrzydła Serafina, Święte Skrzydło Serafina, Bojowe Skrzydło Serafina, Wiekuiste Skrzydło Serafina, Opiekuńcze Skrzydło Serafina oraz Prototypowe Skrzydło Serafina. Mam poradę Blizzarda, zalogujcie się do gry, już teraz sprawdźcie zawartość nowych zestawów i ocalcie Neowicho, ho, Neowichru, Neowichrogród, przepraszam, kurczę, to moja dykcja, przed unicestwieniem. Losy ziemi są w waszych rękach. Yy, tu oczywiście są również zadania. Skrzynki, skrzynki z łupami zamieniły się w skrzynki z Mechastorm dwa od tej pory, aż do zakończenia tego wydarzenia, chociaż tutaj nie jest napisane, kiedy to wydarzenie się zakończy, nawet nie wiem. Yy, są nowe zadania, gdy wejdziecie w grę, będziecie mieli tam właśnie nowe zadania do aktywowania. Ja polecam sobie yy, aktywować yy, taką klasę, która jest wam najlepiej znana. Ja niestety aktywowałem sobie pomocnika, żałuję, mogę sobie tanka. Ale trudno, szkoda. No i okej, myślę, że to takie króciutkie naprawdę podsumowanko tego wydarzenia. A teraz dalej. Trzeci sezon dwa tysiące dziewiętnasty, zmiany i usprawnienia. Trzeci sezon dziewiętnastego roku będzie pierwszym, w którym wprowadzimy zmiany w systemie rankingowym Hotsa. Czas trwania. Rozpocznie się on, gdy tylko w poszczególnych rejonach udostępnimy do pobrania najnowszą aktualizację gry. Możemy tutaj zobaczyć sobie graniczne daty. Mamy tutaj start sezonu, start trzeciego sezonu dwa tysiące dziewiętnasty, data piątego sierpnia dziewiętnastego roku, czyli, yy, czyli za miesiąc, nawet za niecały miesiąc, bo dzisiaj mamy ósmego yy, lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku, a tutaj piątego sierpnia się zacznie. A zakończenie tego trzeciego sezonu będzie drugiego grudnia dziewiętnastego roku.
Więc myślę, że sobie pykniemy. Ja yy, od... Ja, ja, ja do, do trzydziestego pierwszego sierpnia będę yy, będę miał wolne, więc będę mógł sobie do trzydziestego pierwszego, postaram się do trzydziestego pierwszego, prawdopodobnie będzie to dwudziesty trzeci sierpień. Yy, będę miał wolne, więc sobie popykam na pewno ten, ten ranking, wbiję sobie jakąś rangę. Na pewno rozegram mecze klasyfikacyjne, możecie o to być pewni. Natomiast czy będę grał do drugiego grudnia? Raczej nie, bo streamów nie będzie już później, później będzie znowu przerwa. Natomiast później wrócimy sobie w grudniu i akurat może na nowy sezon. Fajnie by było. Dokładne daty mogą różnić się w zależności, w zależności od regionu. Tak, tutaj w Ameryce pewnie będą wprowadzone szybciej zmiany niż w Europie czy Azji. Ale zobaczymy. No i teraz to przede wszystkim zmiany yy, dotyczące rang. Wasza ranga, kategoria ligowa i, dywiz-, dywi-, i dywizja jest teraz określana bezpośrednio na podstawie waszego wskaźnika M M R i modyfikowania o kary, na przykład, na przykład za opuszczenie meczu. W rezultacie zmiany liczby punktów rankingowych po wygranym lub przegranym meczu mogą być teraz trochę większe niż dotychczas. Ważna zmiana, zmniejszenie liczby meczów klasyfikacyjnych do trzech. Gracz będzie musiał roz-, roz-, rozegrać tylko trzy mecze, mecze klasyfikacyjne, aby zostać sklasyfikowanym w lidze Nexusa, czyli po prostu łatwe farmienie golda, tak? Bo za ligę w Nexusa jest chyba pięćset golda za, za najsłabszą. Yy, chyba to jest brąz najsłabsza, także tylko wystarczy trzy mecze, zagrać i będzie miał. Te pięćset golda, masakra, wolałem, wolałem, gdy było dziesięć. Chociaż sam jeszcze nie rozegrałem, ale też jestem noobem, ale coś to uczy, nie? To dziesięć meczów, a tutaj trzy mecze, no to co nauczę, żeby, żeby tylko jest ten zagrać i żeby zostać sklasyfikowanym i, i zdobyć pięćset golda na koniec sezonu. No, trochę mi się wydaje, że złe posunięcie, ale to jest tylko moja opinia. Teraz dalej, usunięcie meczów o, o, o awans i utrzymanie się. Mecze o awans i utrzymanie się zostaną usunięte. Gracze będą płynnie przemieszczać się między dywizjami i kategoriami ligowymi w miarę zdobywania bądź utraty punktów rankingowych. A rank penalties. Opuszczenie poczek-, w poczekalni trybu selekcji gry rankingowej lub meczu rankingowego będzie oznaczać nałożenie na gracza kary w wysokości pięćset punktów rankingowych. I to jest fajne. Yy, gracze, którzy otrzymają taką karę, będą mogli stopniowo odrobić stracone w ten sposób punkty, rozgrywając mecze rankingowe. Mecze rankingowe są nadal objęte standardową karą za opuszczenie meczu, który oznacza, że gracz nie będzie mógł brać udziału w meczach w trybie selekcji, dopóki nie rozegra określonej liczby szybkich meczów lub bójek, a także mecz dobieranych w, druży-, w drużyny z innymi ukaranymi w ten sposób osobami. No dobrze, właśnie tacy ukarani powinni się trzymać razem, mi się wydaje. Utrata rangi. Wprowadzamy proces utraty przez zanikanie zarówno wskaźnika M M R, jak i rankingi dla nieaktywnych graczy w lidze Nexusa. O! To ja cofam to, co mówiłem, te liczby meczu, meczów. Jeżeli będą nieaktywni, to utrata. No to co, to ja nie zagram so-, sobie ligi, bo co, bo ja będę Yy, miał, będę zaraz zarobiony i co, i, i wywalają mnie? Utracę rangę? Podobnie jak miało to miejsce w Lidze Bohaterów, proces utraty rangi obejmuje graczy w kategoriach A, a arcymistrzowskiej, yy, mistrzowskiej, diamentowej. W przeciwieństwie do Ligi Bohaterów zanik rangi będzie również dotyczyć nieklasyfikowanych graczy w przypadku, gdy ich wyjściowy wskaźnik M M R jest większy lub równy poziomowi kategorii diamentowej. Zasady te będą obowiązywać we wszystkich objętych zmianą ligach. Na początku sezonu rankingowego licznik czasu brak aktywności gracza będzie ustawiany na dziesięć dni. To dobrze. Rozgrywając mecze ranking, rankingowe, gracze zyskają dodatkowy czas nieaktywności maksymalnie do trzydziestu dni. Też zmiana na plus. Po upływie czasu nieaktywności gracz jest uważany za nieaktywnego. No tak, to jest logiczne. Nieaktywni gracze będą powoli tracić swój M M R i rangę, dopóki wartości te nie spadną poniżej poziomu kategorii diamentowej. W przypadku graczy niesklasyfikowanych oznacza to utratę wskaźnika M M R, dopóki nie spadnie on do poziomu kategorii diamentowej lub do, do czasu rozegrania meczu, lub do czasu rozegrania meczu w lidze Nexusa. Nieaktywny gracz może, może zresetować swój licznik czasu braku aktywności do trzech dni, jeśli rozegra mecz rankingowy, zadania sezonowe w grze rankingowej. Specjalne cykle zadań sezonowych będą dostępne dla wszystkich graczy. Wow, to jest super zmiana, uważam. Zadania sezonowe w grze rankingowej, to jest spoko. Coś pewnie w to w, w podobie co, co jest Diablo, tylko mam nadzieję, że będą lepsza, lepsza nagroda, nie skrzydła albo... Ach, to Diablo. I jeszcze te udręki. Dobra, nieważne, to jest zbieg, zbieg z tematu. Po prostu jestem zdenerwowany trochę, chociaż grałem w Diablo poza live'em, ale i tak jestem wkurzony. Na tyle udręk, nie powinno tak być, ale wróćmy do tematu. Cykl będzie się składać z czterech zadań, z których każde będzie wymagać od gracza wygrania określonej liczby meczów w lidze Nexusa. No, dobrze. Wy- wykonanie każdego zadania zapewnia nagrody w złocie o rosnącej wartości. Super. Czemu nie? Złoto i tak się zbiera w H O T słabiej niż na przykład w LoL, także jest, jest to dobre wyjście. Nowe cykle zadań będą dostępne w każdym sezonie, a gracze będą musieli ukończyć cały cykl, aby móc otrzymać nagrodę na koniec sezonu. O, właśnie, zobaczcie, jeżeli nie ukończę cyklu, to nie będę miał nagród. To jest też coś ciekawego. Także jak nie pocisnę tego piątego sierpnia do dwudziestego trzeciego albo trzydziestego pierwszego, no to, to już później będzie, będzie kiepsko. Yy. Mecze klasyfikacyjne są wliczane na poczet do postępów cyklu zadań. O! To taka zmiana średnia, bym powiedział, taka i, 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 i niedobra, i niezła, taka średnia. Postępy sezonowego cyklu zadań rankingowych będą wyświetlane na ekranie gry rankingowej. Super. Nagrody za gry rankingowe przybliżymy Wam w osobnym wpisie, który pojawi się przed, przed rozpoczęciem trzeciego sezonu dwa tysiące dziewiętnastego. No, y, czyli pewnie, y, pewnie może nawet w lipcu. Na, na pewno w lipcu, bo, znaczy na pewno w lipcu, nie wiem, myślę, że jeszcze w lipcu jest szansa. Ale na razie jest początek, także przed rozpoczęciem z, yy, z trzeciego sezonu dwa tysiące dziewiętnastego. Do zobaczenia w Nexusie. Wkrótce ujawnimy więcej informacji na temat rankingowych. Bądźcie na bieżąco. No ja będę na bieżąco, będę wam to na bieżąco komentował. Spoko sprawa. I jeszcze yy, są jakieś newsy, są jakieś, są takie newsy. Ja um, chciałem wam pokazać rotację, rzadko kiedy to robię. Znaczy obecnie w ogóle nie pokazuję rotacji, bo jest widoczna w grze, ale myślę, że rotację też będę y, sobie komentował, tylko nie będzie tutaj na, na takiej zasadzie jak dzisiejszej formie filmu, bo to by byłby bardzo krótki film, także nie ma chyba sensu robienia takiego filmu. Takiego filmu, także myślę, że po prostu na streamach będę o tym mówił. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie zresztą. Darmowa rotacja bohaterów w tydzień rozpoczynający się we wtorek dziewiątego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku, a my dzisiaj mamy ósmego lipca dziewiętnastego roku, trzynasta osiem, czyli poniedziałek. Um, jutro jest wtorek, także jutro się rozpocznie rotacja. Raynor, Muradin, Sonia, Nazeebo, Uder, Jaina. Tych wszystkich mam. Teraz dalej, których nie mam. Pożarski, Pożarskiego nie mam. Maltele nie mam. Tajhusa mam. Alexstrazy nie mam. Nowe mam. Anubaraka mam. Mefista nie mam. I Smugę mam. Czyli cztery, czterech bohaterów zostaje do wylewelowania, z tym, że Maltale mam, mam już na trzecim poziomie, więc tylko dwa poziomy. Alexstraza mam na drugim poziomie, czyli trzy poziomy. A Mephisto yy, i Pożarski od, od, od zera będę levelował. Czyli cztery, cztery, cztery bohaterów to na pewno będę grał, będzie co robić, także spoko. Dzisiaj były nudy, więc sobie zrobiłem transmisję z gier przeglądarkowych, ale jutro myślę, że będzie ok, już spoko. Jeżeli oczywiście nie, nie będzie problemu z live'em, tak jak dzisiaj. I jeżeli nikt mi nie zadzwoni telefonem, z nagłym pilnym telefonem. Okej, w takim razie yy, mi się wydaje, że to by było na tyle. Bo tamte aktualizacje już nie będę mówił, bo to wszystko już jest już w grze, także yy, będę na bieżąco was informował o nowościach w Hotsie i o nowościach w Diablo trzy. No, jeżeli chodzi o Hearthstone, no to nie za bardzo, bo Hearthstone to będą takie filmy okazjonalne. Yy, jeśli chodzi o Overwatcha, to też na razie Overwatcha zostawiam. Może się później skupię, a StarCraft dwa i World of Warcraft po prostu nie gram. Także tam na, na pewno nie będzie. No i co? I widzimy się w kolejnym yy, filmie. W kolejnym filmie informacyjnym z Hotsa Diablo trzy. Z Hotsa albo z Diablo trzy. Yy, mam nadzieję, że wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli tak, jeżeli nie, łapkę w dół. Piszcie w komentarzach, yy, co sądzicie o tym filmie i co sądzicie o tych wszystkich zmianach. Yy, I o rotacji, czy, czy kimś zagracie, czy, kogo, czy, czy z tej rotacji, czy kogoś nie macie z niej, a może wszystkich bohaterów macie. Po prostu napiszcie i zostawcie oczywiście suba, jeżeli chcecie wspierać moją pracę, jeżeli chcielibyście więcej takich filmów. Yy, Pamiętajcie, że ja od was nie wymagam żadnych donate'ów, wręcz przeciwnie, nawet takiej opcji nie chcę dać. Po prostu chcę być uczciwy, chcę, żeby każdy korzystał z tego za darmo, żeby robił wszystko to, co jest darmowe, żeby nie płacił, tak przede wszystkim. I co, jeszcze raz mówię, widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!